W tej sprawie pewne jest tylko to, że czteromiesięczny Oskarek nie żyje, bo w krytycznej sytuacji zamiast pod opieką bliskich policja i sąd umieściły go w rodzinie zastępczej. Rośnie za to lista pytań, a jedno z najważniejszych to dokładna godzina śmierci chłopca. Według prokuratury czteromiesięczny Oskarek zmarł w rodzinie zastępczej dziewiętnastego maja o godzinie dwunastej. Według sądowych akt sprawy, do których dotarli dziennikarze Gazety Polskiej Codziennie, notatka policyjna dotycząca zabrania dzieci zgonu Oskarka wraz z wnioskiem o decyzję sądu rodzinnego wpłynęła do biura podawczego Sądu Rejonowego dziewiętnastego maja o godzinie dziesiątej czterdzieści sześć. Wynika z tego, że sąd wiedział o zgonie godzinę i czternaście minut wcześniej niż podaje prokuratura. Co więcej, wydał decyzję o pieczy zastępczej dla zmarłego dziecka.
Tego typu działanie jest poza w ogóle naszą cywilizacją, a to się wydarzyło. Poważne państwo w ten sposób nie działa. Poważne państwo w ten sposób nie buduje swojego autorytetu i organy państwa, które robią w ten sposób, nie mogą oczekiwać, że obywatele będą mieli do tego państwa i do jego organów jakiekolwiek zaufanie.
Dlatego sprawę bada Sejmowa Komisja do Spraw Dzieci i Młodzieży.
dziewiętnastego maja, tego tragicznego dnia, doszło do zauważenia przez ojca zastępczego, że dziecko, które spało w łóżeczku, nie oddycha, nie, nie ma też innych funkcji życiowych, jest zasinione. Zawiadomiono służby.
Dyrektor Departamentu Spraw Rodzinnych i Nieletnich w Ministerstwie Sprawiedliwości sędzia Dorota Łopalewska twierdzi jednak, że policyjna notatka o śmierci dziecka wpłynęła dzień później, dwudziestego maja.
Sąd nie mógł inaczej postąpić, jak tylko wydać postanowienie następcze. Dokładnie tak się postępuje w takich sytuacjach, kiedy mamy interwencyjne przekazanie dzieci do pieczy.
Zgodnie z prawem policja powinna jednak w pierwszej kolejności sprawdzić, czy dzieci mogą zostać pod opieką rodziny.
W pierwszej kolejności, patrząc na orzecznictwo Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, a także naszego Sądu Najwyższego, wskazuje to wszystko na to, że w pierwszej kolejności zostawiamy dziecko w gronie najbliższych.
W czasie zatrzymania matki Oskarka w domu była przecież prababcia.
Ja mówię, to nie mogę ja się zostać z dziećmi? Nie, bo pani za stara jest i pani sobie nie poradzi.
Prababcia za stara, ojciec za daleko.
Dlaczego pan nie dojechał?
Bo za, za daleko byłem. Nie miałem szans, żeby w dwie godziny dojechać. A miałem na to dwie godziny.
Kto tak powiedział?
Policja.
Policja może w określonych przypadkach odebrać dzieci rodzinie, ale musi poinformować o tym sąd w ciągu dwudziestu czterech godzin. Stało się to dopiero po czterech dobach, w dniu śmierci dziecka.
Jeżeli jest taka sytuacja, policja niezwłocznie zawiadamia i to oczywiście nie jakimś listem, tylko następuje to wiadomością faksem. No w tych, w tych czasach myślę, że być może mailem.
Tak jak mailem policja odpowiedziała na nasze pytania w tej sprawie.
Szanowny panie redaktorze, odpowiadając na pańskie pytania, tak, była to decyzja policjantów. Policja nie może przekazać dziecka członkom rodziny, tylko do instytucjonalnej pieczy zastępczej. O zaistniałej sytuacji policjanci powiadomili pisemnie sąd rodzinny niezwłocznie po zgromadzeniu niezbędnej dokumentacji. Stało się to dokładnie dziewiętnastego maja.
Winą za tragedię politycy koalicji trzynastego grudnia, urzędnicy i służby obarczają teraz rodzinę zmarłego chłopca. W ich obronie staje opozycja.
Tak, w tym domu była zastosowana przemoc, ale wobec tej rodziny i wobec tej kobiety i dzisiaj też obwiniając tę kobietę, podobnie państwo czynicie.
Jak się okazuje, matka trafiła do więzienia, bo będąc w ciąży z Oskarkiem nie była w stanie wykonywać fizycznej pracy, co nakazał jej sąd.
Karygodny błąd polegał na tym, że kobietę, która była w ciąży, skazaną w sumie na, za jakieś drobne przestępstwo, bo na pracę, w ciąży próbowano przymusić do pracy, a potem dwumiesięczny, gdyby miała dwumiesięczne dziecko, również do pracy.
I jest jeszcze jedno pytanie o kajdanki zespolone, czyli założone na ręce i nogi, w których matkę dziecka służby przywiozły na pogrzeb Oskarka.
Ale nawet nie mogła sobie rąk wytrzeć, musiała się schylać, żeby wytrzeć ręce, tak. Straszne przeżycie.
Pytanie tym bardziej zasadne, że sześć lat temu właśnie w takie kajdanki policja zakuła mordercę dziesięcioletniej dziewczynki. Wtedy Adam Bodnar jako ówczesny rzecznik praw obywatelskich ostro krytykował policję za naruszenie godności aresztowanego.
Policja ma działać zgodnie z zasadą poszanowania praw człowieka i ma dokonywać tak zwanej minima- minimalnej e, ingerencji.
Dziś jako minister sprawiedliwości i prokurator generalny ten sam Adam Bodnar nie dostrzega już brutalności państwa i jego służb.
Upominał się o przestępców, którzy byli zakuwani w kajdanki, prawda, na tysiąc sposobów reagował, mówiąc, że państwo PiS jest opresyjne. Dzisiaj, no oczywiście, kiedy widzimy te obrazki kobiety w kajdankach, która jest przywieziona na pogrzeb własnego dziecka i brak jego reakcji pokazuje, że rzeczywiście czasy się zmieniły i jest on reprezentantem Donalda Tuska, czy tej polityki opresyjnej idącej z tamtej strony.
O roli, jaką w tej politycznej manipulacji odgrywa Bodnar, w jednym z opublikowanych przez Republikę nagrań mówił też jeden z głównych hejterów koalicji trzynastego grudnia, Roman Giertych.
To, co zrobił pan minister Bodnar, ja uważam, że dużo zrobił. I uważam, że on jest dobrą twarzą tych rozliczeń. I tak też uważa premier. Tak ustalając na nasze role i ma rację w tym, w tym zakresie. Tak jest lepiej, bo, bo zarzuty upolitycznienia, zarzuty działania w, o charakterze politycznym yy, byłyby znacznie poważniejsze, gdyby, gdybym to ja był twarzą tego procesu.
Problem w tym, że państwo Tuska jest bezwzględne i działa według zasady
Zgodnie z prawem, tak jak my rozumiemy.
nie tylko wobec politycznych rywali, ale tak jak w przypadku małego Oskarka, także wobec zwykłych i bezsilnych w starciu z państwową machiną Polaków. Konrad Wąż, Republika.